Syn podszedł do ojca z taką zagadką. Trzy żaby siedziały na kamieniu. Jedna wskoczyła do wody, mówi syn, ile tato żab zostało? Jedna postanowiła wskoczyć do wody, ile żab zostało? Tata mówi, no dwie. Syn mówi, tato, posłuchaj jeszcze raz uważnie. Trzy żabki siedziały na kamieniu. Jedna postanowiła wskoczyć do wody. Ile żab zostało? Tata myśli sobie, kurczę, no coś podchwytliwie mnie pyta. Powiem, że jeszcze dwie wskoczyły za nią, bo chciały i żadna nie została. Tata, syn mówi, tato, nie tak. Trzy żabki postanowiły. No i właśnie, tak to jest nieraz z naszymi postanowieniami. Zaczepię się troszeczkę tego nowego roku. Tydzień temu brat Marek troszeczkę powiedział o naszym poprzednim roku, jaki był. O tym, że pomimo tego, że był trudny, bo tak świat o nim mówi, to my chrześcijanie, my, którzy zaufaliśmy Panu Jezusowi, powinniśmy się radować z tego, jaki był. Powinniśmy odszukiwać Boży głos w tamtym roku, powinniśmy odszukiwać, gdzie jest Jego wola. Cieszę się, że mam taką sposobność. To dopiero druga niedziela nowego roku, jednak dla niektórych aż druga niedziela, aż pierwszy tydzień już minął, dlatego że dwadzieścia sześć procent, tak mówią statystyki postanowień noworocznych, które, które ludzie sobie w ubiegłym roku powzięli, to ćwierć z nich już w pierwszym tygodniu e, ludzie z nich zrezygnowali zwyczajnie. Pierwszy tydzień już przyniósł rezygnację, więc może to być trochę późno, a może to być ostatni rzut na taśmę, ostatni gwizdek. Jeśli ja chcę, żeby moje życie było dobre i szczęśliwe, powinienem wiedzieć, czego chcę. Banalne? Dla niektórych może się to wydawać banalne. Dla niektórych z nas musi mieć nutkę pod, jakieś podchwytliwe troszeczkę musi być. No dlaczego? No dla, to dlaczego, dlaczego nie potrafimy wytrwać w naszych postanowieniach? Żeby cokolwiek w życiu zmienić, ja muszę mieć pewność, że to jest dla mnie ważne. Muszę wiedzieć, czy więcej szczęścia da mi zjedzenie tabliczki czekolady, czy trwanie w diecie i potem wciśnięcie się w ulubione dżinsy. Muszę mieć pewność i wiedzieć, czy większą wartość ma dla mnie dodatkowa godzina w pracy, czy może godzina układania puzli z moim synem. Muszę wiedzieć, czy czas to dla mnie raczej pieniądz, czy relacje. Muszę wiedzieć, czy chcę słodkiego lenistwa, czy może i bałaganu, czy może mieszkać w czystym, lśniącym domu. Czy wolę wyjście na modną imprezę, czy samotne, deszczowe popołudnia okryty, okryta, okryty kocem z kubkiem gorącej czekolady i książką.
Muszę wiedzieć nie, co wypada, nie co jest dobrze odbierane, nie co powinienem, tylko czego naprawdę chcę, czego w rzeczywistości chcę. Wtedy jest szansa, że cokolwiek sobie postanowię, będzie to spójne z tym, co mam w sercu. Wśród Polaków takie najczęstsze, coroczne, noworoczne, właściwie tak się zastanawiałem też, dlaczego akurat noworoczne postanowienia. Troszeczkę tutaj jest taki, taki utarte i wyświechtane. Postanowienia można przecież podejmować przez cały rok. To nie musi być nowy rok. Do tego zachęcam, ale na co chciałbym zwrócić uwagę. Najczęstsze postanowienia noworoczne wśród Polaków. Posłuchajcie. Więcej się ruszać, spędzać więcej czasu z rodziną, zadbać o zdrowsze jedzenie, schudnąć, rzucić palenie, rzucić używki, znaleźć nowe hobby, nauczyć się języka obcego. Kiedybyśmy się tak przyjrzeli dokładniej tym postanowieniom, które teraz przeczytałem, które Polacy sobie podejmują najczęstsze od wielu lat. Żadne prócz może poniekąd spędzania więcej czasu z rodziną, żadne nie dotyczy życia duchowego. A ja mówię dziś, zadbaj o swoje życie duchowe. Nawykowo ludzie nie wdrażają, nie znajdują miejsca w swoim życiu dla Boga. Nawykowo. Dlatego, że taki mamy nawyk. Nie dają miejsca Bogu. A ja mówię dziś, znajdź miejsce dla Boga. Zadbaj o swoje życie duchowe. Zacznij od życia duchowego, jeżeli chcesz mieć życie materialne, fizyczne, poprawne i właściwe. Ale wracając do tych postanowień cielesnych. Spróbujmy spojrzeć na te postanowienia takie cielesne, takie materialne, przez pryzmat tego, którego powinniśmy naśladować, którego chcemy naśladować, przez pryzmat Jezusa Chrystusa. Chcemy Go naśladować, ale często patrzymy na Jego życie duchowe. A spójrzmy na to, jakim był człowiekiem. Jakim był człowiekiem na ziemi. Daleko szukać nie trzeba, no Jezus jest świetnym przykładem i, i służy nam dos- doskonałymi wskazówkami, jak żyć, aby nasze życie miało ręce i nogi, no i przede wszystkim wyższy sens. Jezus nie tylko był cudownym uzdrowicielem, wspaniałym nauczycielem, ale był też zwyczajnym człowiekiem. Był poddany, tak jak my, pewnym procesom poznawczym. Na pewno miał jakieś określone nawyki działania, na pewno e, w jakiś sposób funkcjonował, ale trzeba brać pod uwagę to, że był Bogiem, więc jego działania były doskonałe w samej swojej istocie. Więc, więc jeśli chcemy podjąć jakieś no, dobre, dobre nawyki, chcemy, chcemy podjąć jakieś postanowienia, no zachęcam, abyśmy spojrzeli na dobre nawyki Jezusa.
Pierwszym z nich jest taki nawyk. Modlić się. To podstawa. Pewnie często słyszeliście, że trzeba się modlić z tego miejsca, czy od jakiegoś pastora, czy sami sobie postanowiliście, że będziecie się więcej modlić. A mimo to i tak część z nas, nawet jeżeli podjęła się regularnego modlenia się, to trudno nam jest wytrwać w tym. Trudno nam jest wytrwać w regularnej modlitwie. Tymczasem modlitwa powinna być w centrum naszego życia. Tak pokazuje Jezus. Wiedział, że nie może odstąpić w żaden sposób od wytycznych i wskazówek jego Ojca. Wiedział, bo był świadomie połączony z Bogiem. Kiedy miał podjąć ważną decyzję, szedł na górę i się modlił całą noc. Kiedy miał przerwę między podróżami, szedł na pustynię czy na miejsce odosobnienia i się modlił. Szukali go uczniowie? Gdzie jest Jezus? No, szukali. Tak możemy przeczytać, więc, więc wiemy, że się modlił dużo. Kiedy miał kryzys, kiedy miał trudne dni, padał na kolana i wołał do Ojca. Życie Jezusa było cudownie zakotwiczone z Ojcem. Bierzmy z tego przykład. Chciejmy. Chciejmy wyrabiać sobie nawyk regularnej modlitwy. Niech to stanie się takim naturalnym naszym elementem życia. O Jezusie na pewno też nie powiemy, że był promotorem zdrowej żywności, ale tylko dlatego, że w czasach, kiedy Jezus chodził po ziemi, nie było podziału na dobre jedzenie i to niezdrowe. Nie było podziału, nie było fast foodów, nie było McDonaldów, nie było chipsów, nie było słodyczy dzisiaj, takich jak dzisiaj mamy. Nie było takich powszechnie uznawanych rzeczy, rzeczy, które dziś powszechnie uznajemy za niezdrowe. Kiedy jednak zastanawiam się nad odżywianiem Jezusa, nad tym, jak się odżywiał, przychodzą mi na myśl dwa słowa. Umiar i funkcjonalność. Nie wiemy dokładnie, co jadł Jezus. Wiemy z Ewangelii bodajże Łukasza dwudziestego czwartego rozdziału. Wiemy, że po zmartwychwstaniu zjadł podano mu pieczoną rybę, kawałek pieczonej ryby i plaster miodu i to spożywał. To na pewno wiemy, ale tak na co dzień, no pewnie to, co uczniowie jadli. Pewnie chleb, ryby i warzywa. Owoce, tak. Większość dietetyków dziś zaleca, aby jeść ryby właśnie, aby jeść warzywa, bo są bogate w błonnik, różne inne minerały, białka i tak dalej, i tak dalej. Niesamowite. Myślę, że umiar i funkcjonalność, te dwa słowa. Posilał się z umiarem, jadł z umiarem, aby zaspokoić głód. A funkcjonalność posilał się, po, posilał się, aby dodać sobie sił w podróżach. Na każdy dzień codziennie, na, na każdy dzień.
Zdumiewa mnie również sposób, w jaki funkcjonował Jezus na co dzień. Niesamowicie dużo pokonywał kilometrów pieszo. Czyli co? Ruch. Dużo ruchu miał Jezus. Myślicie, że miał podkrążone oczy i cierpiał na ból pleców? <laughs> No raczej nie. Myślę, że był okazem zdrowia. W połączeniu z tą zbilansowaną dietą, którą, którą miał, w połączeniu z tym, z tym, co spożywał, jego tryb życia wskazuje na to, że był zdrowym, silnym mężczyzną. Tak mi się wydaje. Żyjemy w czasach, gdy gonitwa jest normalna i z jakiegoś nieokreślonego powodu pracuje się dużo, a odpoczywa się mało. W czasach, gdy gonitwa jest normalna, a spotkanie ze znajomymi wymaga zapisywania w kalendarzu uprzedniego, jest mniej przestrzeni na, przestrzeni na spontaniczność. Jest mniej przestrzeni na to, abyśmy mieli zwyczajnie odpoczynek. Jesteśmy zaganiani, a czasu mało na to, aby być zwyczajnie tu i teraz, aby pobyć ze sobą. A w czasach Jezusa, w czasach, kiedy Jezus chodził po ziemi, jak to wyglądało? Wesele trwało kilka dni. To co wtedy ludzie urlop brali kilkudniowy, czy jak to wyglądało? Ciekawe, nie? Inaczej podchodziło się wtedy na pewno do spędzania czasu. Pewne rytuały, tak zwane rytuały, yy, takie jak na przykład wspólne spożywanie posiłku, były na pewno bardziej na, na wyżej na piedestale niż, niż mamy obecnie. Na pewno liczyło się wspólne bycie. Było dużo mniej rozpraszaczy, nie było telewizji, nie było telefonów komórkowych, internetu. Ludzie mieli więcej czasu dla siebie, mniej presji na zysk. Tak jak to dzisiaj yy, się widzi, mniej presji na sukces. Tak zwanego parcia na szkło. Zachęcam, abyśmy znajdowali więcej czasu na relaks, na zrobienie czegoś przyjemnego, na co nigdy nie mamy czasu. Wmawiamy sobie, że nigdy nie mamy czasu. Znajdźmy go, zwyczajnie zagospodarujmy, spróbujmy zagospodarować naszym czasem troszeczkę inaczej, żebyśmy znaleźli więcej czasu dla siebie, dla bliskich. Jezus bardzo dużo czasu spędzał z ludźmi. Uzdrawiał, nauczał, ucztował, odwiedzał. To On i to, co robił, jest dla nas potężną lekcją, jak ważne jest bycie ze sobą, pomaganie sobie, rozmawianie ze sobą, czy zwykła zabawa i odpoczynek. W nowym roku zachęcam, abyśmy planowali więcej wspólnych wieczorów z przyjaciółmi, może jakiś wyjazd zaplanujmy.
Ech, czy zwyczajnie po przebywaniu ze sobą. Poświęćmy więcej czasu dla siebie. Nie na te, nie na te rozpraszacze, które zabierają nam czas. Zachęcam, abyśmy robili wspólnie rzeczy na co dzień, abyśmy robili razem. Abyśmy, tak jak Jezus, byli, pomimo czasów, w jakich żyjemy, pomimo tych ogólnych obostrzeń, byli blisko siebie, bliżej ludzi, tak jak Jezus był. W moim odczuciu Jezus jest najbardziej skupionym na celu człowiekiem na ziemi. Był, jest. Wiedział, po co się narodził, jaka jest jego misja na tym świecie i nie cofnął się aż do samego końca, aż do tego momentu, kiedy zawisnął na krzyżu. Najbardziej skupiony człowiek na swoim celu. Miał precyzyjny, podany mu przez Ojca cel. Jaki to cel? Aby zbawić świat, aby zbawić ludzkość. Myślę, że wszystkie decyzje, jakie podejmował, a tak jak każdy człowiek podejmował ich każdego dnia bardzo wiele, podejmował w zgodzie z tym właśnie celem, który miał w swoim życiu. Myślę, że nie marnował czasu zbędnie, myślę, że nie wykonywał zbędnych czynności. Przypominam, był Bogiem, więc jakby już to go obliguje, że tak powiem. <laughs> Miał jasno wyznaczony cel. Uczy nas to, że jest bardzo ważne, aby, aby być świadomym, po co się w ogóle żyje. Postawię kilka pytań. Jaki jest Twój cel? Jaka jest Twoja misja na tym świecie? Jakie są Twoje cele na najbliższe miesiące w związku z tym, jaki jest Twój życiowy cel? Jakie decyzje podejm- jak, jakie decyzje potrzebujesz podjąć, aby zbliżyć się do realizacji tego celu? Jasne, Twoje życie może już zawsze być pomyślnym lub mniej pomyślnym zbiegiem okoliczności. Ale czy dar życia, który mamy od Boga, nie obliguje nas przypadkiem do tego, abyśmy świadomie kierowali swoją drogą? Ja też mam postanowienie, wprowadzam, yy, wprowadziłem się, w, wprowadzę po pierwszym miesiącu, co miesiąc chciałbym robić sobie taki miesiąc, taki dzień weryfikacji, dzień yy, określania decyzji do podjęcia, jakie mam. Może to troszeczkę bardziej yy, poprawi jakość mojego życia, może troszeczkę bardziej będę wiódł królewskie życie, do którego zostałem zaproszony przez, przez króla. I ja i ty. Zachęcam do tego, abyśmy, abyśmy podjęli jakieś postanowienia, abyśmy, abyśmy rzeczywiście takie rzeczy mieli na porządku dziennym. Tylko jeszcze jedno pytanie się nasuwa. Jak w takich postanowieniach wytrwać?
I tu list do Efezjan, piąty rozdział od piętnastego wersetu. Paweł wskazuje w piękny sposób od piętnastego wersetu. Baczcie więc pilnie, jak macie postępować. Nie jako niemądrzy, lecz jako mądrzy, wykorzystując czas, gdyż dni są złe. Dlatego nie bądźcie nierozsądni, ale rozumiejcie, jaka jest wola Pańska. I nie upijajcie się winem, które powoduje rozwiązłość, ale bądźcie pełni ducha, rozmawiając z sobą przez psalmy i hymny i pieśni duchowne, śpiewając i grając w sercu swoim Panu. Dziękując zawsze za wszystko Bogu i Ojcu w imieniu Pana naszego Jezusa Chrystusa. I tu piękne, acz trudne, ulegając jedni drugim w bojaźni Chrystusowej. Kiedy czytam ten fragment, widzę trzy rzeczy. Uważaj, bądź rozważny i bądź wdzięczny. Uważaj w życiu, uważaj, jak planujesz swoje życie. Uważaj, jak je prowadzisz. Bądź mądry, uważaj, jak spędzasz czas, bo czas należy do Boga. My nim tylko dysponujemy. Bądź mądry we wszystkim, w co się angażujesz. We wszystkim, co się angażujesz, szukaj Bożej woli, przede wszystkim. Bądź rozważny, nie bądź nierozsądny. Staraj się zrozumieć, staraj się pojąć Bożą wolę w swoim życiu. Bądź wdzięczny. List do Tesaloniczan też pięknie mówi, piąty rozdział, osiemnasty werset. Za wszystko dziękujcie, taka jest bowiem Boża wola względem was. I tu ten trudny ostatni werset, dwudziesty pierwszy. Ulegając sobie nawzajem w bojaźni Chrystusowej. Czytamy Słowo Boże, uczymy się go na pamięć wręcz nawet momentami. Słuchamy, co mówi, cieszymy się z tego, co ono do nas mówi. Pytanie brzmi, co ja z tym robię? Na ile zmienia się mój sposób myślenia? Na ile zmienia się moja, moja postawa i kierunek w życiu, czytając Słowo Boże? Na ile je wprowadzam w swoje życie? Na ile to, co mówi Słowo Boże, wpływa na jakość decyzji, które podejmuję? Wykorzystaj czas najlepiej, jak potrafisz, szukając w tym wszystkim Bożej woli. I pamiętaj, nie zmieniaj siebie z przymusu, nie zmieniaj siebie z poczucia winy, nie zmieniaj siebie motywowany kompleksami. Niech Jezus Chrystus będzie najlepszą inspiracją do tego, żeby powziąć zmiany. Niech Jezus Chrystus będzie przykładem dla tego, jak żyć. A gwarantuję Ci, że jeżeli poweźmiesz takie postanowienia, będziesz chciał być podobny Jemu i takie pragnienie w Twoim sercu się narodzi, On na pewno przyjdzie i Cię w tym wspomoże.
A na koniec roku zobaczysz realne zmiany. Chwała Bogu za Jego słowo. Dziękuję. Amen.